To ja może jeszcze jedną rzecz powiem, bo przysłuchuję się Państwu <clears throat> i myślę, że to jest nie tylko moje wrażenie. Pojawiły się tutaj jakby dwa nie do pogodzenia stanowiska. Z jednej strony jest głos pań, które dość konsekwentnie bronią istoty sztuk, istoty literatury, ale także istoty innych sztuk, na przykład wizualnych. To słowo istota się pojawiło najpierw w wypowiedzi pani profesor Szczęsnej, więc ja je celowo tutaj powtórzyłam. Ale generalnie można powiedzieć o tym, że jakby zakładamy, że nawet jeżeli powstają jakieś postaci sztuk hybrydycznych, które z czasem zostają zaanektowane i wchłonięte przez jakiś obszar sztuk do tej pory istniejących, to pozostają nam jednak mimo wszystko pewne podstawowe i fundamentalne, nie do uniknięcia i nie do unicestwienia kategorie i pojęcia i narzędzia, które nadal są funkcjonalne i z których nadal możemy korzystać, zarówno jako badacze, ale także jako na przykład odbiorcy po prostu, bo przecież ważne jest to, czy odbiorca myśli o obiekcie, z którym ma do czynienia, czy też wytworze, z którym ma do czynienia, jako o utworze eliterackim, czy też czy ma do czynienia z czymś innym, powiem oględnie. I to jest jedno stanowisko. Natomiast coś niezmiernie ważnego i trudnego, jak sądzę, dla nas, powiedział pan doktor Michał Krawczak, bo powiedział, że właściwie nie ma w ogóle już czegoś takiego jak sztuka. To znaczy nie myślimy już o tym, że w ogóle trudno jest wskazać granice pomiędzy poszczególnymi sztukami, między literaturą i sztukami wizualnymi, ale że w ogóle sztuka jako pewien odrębny typ aktywności człowieka staje się częścią w ogóle aktywności już nie tylko ludzkiej, ale także świata interakcji między ludźmi i maszynami. I teraz, znaczy dla mnie to jest w ogóle, dla mnie problem polega przede wszystkim na tym, że to są stanowiska nie do uzgodnienia.
I między maszynami również, samymi maszynami.
Że my byśmy musieli ustąpić sobie. Znaczy albo się zgodzimy z tym, co proponują nam obie panie, albo przyjmiemy perspektywę, którą nam zarysowuje pan doktor. Bo jak sądzę, wszystko zależy w gruncie rzeczy od punktu widzenia i od pewnych wstępnych założeń, z jakimi w ogóle podchodzimy do tego, z czym mamy do czynienia. Nie wiem, czy zgodzą się Państwo ze mną, ale mam wrażenie, że jest to pewien problem zupełnie podstawowy dla nas tutaj siedzących w tej chwili i próbujących dojść do jakiegoś konsensusu.
Ja sobie myślę jeszcze tak, tylko nawiążę szybko do tego, a pani doktor zaraz też pokaże ten projekt. To pewnie jest tak, że literatura jednak na końcu znajduje bardzo często jakąś postać ze względu na to, że zostaje zakodowana do postaci jakiegoś przekazu, jakiegoś znaku. W przypadku najróżniejszych praktyk, które połączyły się z eksperymentami naukowymi, artystycznymi, technologicznymi, one w ogóle często są bardzo konceptualne i nie muszą mieć takiej formy zdefiniowanej, która jest tym ostatecznym komunikatem, albo są w ogóle pewnego rodzaju procesem, w którym tylko uczestniczymy i w ten sposób tylko funkcjonują. Więc pewnie stąd też wynika ten nasz dwugłos, bo po prostu myślimy o zupełnie innych źródłach i o zupełnie innych przykładach.
Tak, ja myślę, że one nie stoją w opozycji, one się uzupełniają wzajemnie. A myślę, że też i w dotychczasowej, w przedcyfrowej rzeczywistości były takie sztuki nie do uchwycenia. Weźmy sobie spektakl teatralny. Też ma charakter jednorazowy. Zapisany już nie jest tym samym. To nie jest już spektakl, tylko to jest zapis. To jest zupełnie coś innego. Także tutaj oczywiście natomiast czy sztuka będzie istniała? Będzie istniała, dlatego że człowiek ma potrzebę tworzenia sztuki. To jest część nas. Tylko zmieniają się narzędzia, zmieniają się sposoby, które są wykorzystywane w formie także jako, nie tylko jako media, ale przede wszystkim jako, można powiedzieć, narzędzia kreowania sztuki. Natomiast sztuka będzie zawsze istniała i pamiętajmy, że no, Michał Anioł był rzemieślnikiem, to my go uważamy za artystę, tak? On był rzemiosło tworzył. Także Leonardo da Vinci, więc tutaj też zmienia się sposób patrzenia na pewne wytwory, tak? To, co niekoniecznie trzeba się nazywać i być wykształconym jako artysta, żeby być artystą, można być kiepskim artystą albo nie być artystą, a jednocześnie właśnie ludzie, którzy nie mając wykształcenia, mogą mieć artystycznego, mogą być świetnymi artystami. To absolutnie nie ma tu żadnej opozycji. Jest tu pewien problem, <laughs> ale jest jednocześnie uzupełnianie się. Ale już oddaję tutaj.
I przepływ. Zaczęłam od tego, że Literatura elektroniczna jest już na tym etapie, w którym pojawia się refleksja krytyczna, metakrytyczna, refleksja krytyczna nad technologiami i wspomniałam takie pojęcie VR literature, czyli literatura rzeczywistości wirtualnej. Jeśli chodzi o samo to pojęcie literatura elektroniczna, to w wielu definicjach, począwszy od tej pierwszej, którą ukuła Katherine Hayles, pojawia się sformułowanie, że są to dzieła o istotnym aspekcie literackim, które powstają, dystrybuowane są i odbierane w kontekście, jaki stwarza środowisko cyfrowe. Jednym słowem to są dzieła, które nie mogą istnieć nigdzie indziej niż w środowisku cyfrowym i takie dzieła, których integralnym elementem jest warstwa kodu. To jest kolejna taka rzecz, której jeszcze tutaj nie dotknęliśmy.
No właśnie, to jest, no właśnie.
Ten kod jest znaczący, ten kod też jest pisany. I tutaj mamy różne modele też twórczości w obszarze, którym się zajmuję, bo są twórcy e-literatury, którzy sami programują swoje dzieła, a są tacy, którzy piszą tekst i pracują w tandemach, w duetach z kimś, kto później pracę dla nich zakoduje. Ale zakłada się, że to jest taka literatura, która powstaje w środowisku cyfrowym. To środowisko cyfrowe to są usieciowione komputery, bo to jest kolejny element tej definicji, który się często pojawia. Ale niemożliwe jest doświadczenie pozamedialne literatury elektronicznej. To jest tutaj istotne. I kiedy mówimy o VR literature, to najczęściej, bo pojawiło się, odnoszę się tutaj do <laughs> tego sformułowania pani profesor, która mówiła o ucieleśnianiu w przestrzeni tekstu tego odbiorcy. I w tej literaturze VR-owej, która na początku takim najbardziej prężnie rozwijającym się ośrodkiem jest Uniwersytet Browna. Tam jest instalacja Cave i do tej pory większość tych prac, które powstawały począwszy od takiego projektu Screen, zakładała interakcję cielesną w przestrzeni wirtualnej z wolumetrycznymi glifami, z trójwymiarowym tekstem, ucieleśnioną interakcję. Więc można się było spodziewać w momencie, w którym Scott Redberg zaanonsował swój projekt jako projekt, w którym wykorzysta technologię rzeczywistości wirtualnej, że z takim ucieleśnieniem będziemy mieli do czynienia. To jest dla mnie idealny przykład właśnie takiej hybrydy, bo to jest projekt, który INIC był nagrodzony w tej kategorii VR Artworks i dostał najważniejszą nagrodę przyznawaną przez gremium twórców i krytyków literatury elektronicznej. Jest też zaangażowany społecznie, bo tak jak mówiłam, powstał w oparciu, czy ten komponent tekstowy, który został wykorzystany, to fragmenty wywiadów Jakie przeprowadzono, to była praca, to była praca doktorska, gdzie badano syndrom stresu pourazowego związanego z torturami, które stosowali jako procedurę przesłuchania weterani działań w Iraku. I przeszukując, wczytując się w te wywiady, Scott Redberg stworzył cztery takie linie narracyjne, dokonał reapropriacji tego tekstu, budując z tego cztery spójne narracje. To była też kwestia potrzeby zanonimizowania tego tekstu i też ochrony, bo to były niezwykle wrażliwe informacje i dane. I teraz ta przestrzeń Cave 2, która znajduje się, ten system, który się znajduje w laboratorium wizualizacji elektronicznej w Chicago, nawiązuje z kolei nie do takich tradycyjnych systemów cave sześciennych, tylko do tradycji panoramy. Wchodzimy do takiej przestrzeni właśnie panoramicznej i wysłuchujemy tych narracji o traumie, które są dla nas aktywowane przez performera. To jest to rodzaj performance'u, bo tutaj pojawia się też kwestia ulotności praktyk. Potężnie rozwija się praktyka eliterackiego performance'u, który jest ulotny, jednorazowy, w którym ten komponent technologiczny się pojawia, ale w momencie, w którym weszliśmy tam, performer Mark Jeffrey, który operował specjalną różdżką, aktywował elementy grafiki związane z przestrzenią domową. Wchodziliśmy i zanurzaliśmy się w taką prostą, nie mającą nic wspólnego z technikami imersyjnymi grafikę, którą tutaj widzimy, która reprezentowała przestrzeń domu. I po kliknięciu
Czyli rozumiem, że tutaj nikt nie ma, bo nie widzę, ta osoba, która stoi przed ekranem, ona nie ma okularów trójwymiarowych.
to my wszyscy mieliśmy okulary, stąd ten efekt takiego widzenia trójwymiarowy był.
Aha. Aha, no właśnie, no właśnie.
Performer też je miał, plus miał system, który pozwalał aktywować te czujniki i to on nawigował dla nas, więc nie było tej sprawczości po naszej stronie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w momencie, gdy wchodził do kuchni i aktywował dzbanek z wodą, słyszeliśmy nagle narrację o waterboardingu. Ta dialektyka tych dwóch przestrzeni była niesamowita. My tutaj nie widzimy tego. To są akurat panoramiczne fotografie, które wykonywał Roderick Coover w opuszczonych bazach wojskowych Stanów Zjednoczonych. Ta interakcja wygląda tak, że najpierw jesteśmy w przestrzeni domu, to jest bardzo prymitywna, trójwymiarowa grafika. I właśnie widzimy dzbanek na stole. Ktoś klika, słyszymy dźwięk wody, który kojarzy się w tej przestrzeni domowej oswojonej z czymś takim, z powitaniem gościa, z nalaniem szklanki wody komuś spragnionemu i słyszymy tą wstrząsającą narrację o waterboardingu. Podobnie jest, kiedy aktywujemy budzik w pokoju dziecięcym.
To uruchamia narrację, te teksty spisane, zremiksowane przez Scotta Redberga były odczytywane przez profesjonalnych aktorów, więc to jest też taka auditory czy aura, o której mówi John Kiley z drugiej strony, ale z kolei aktywowanie budzika inicjowało taką narrację o deprywacji sennej jako formie znęcania się, tortur nad więźniami i w momencie, kiedy aktywowaliśmy ten element takiej uproszczonej grafiki 3D w przestrzeni domowej, to ta przestrzeń domowa się rozpadała i trafialiśmy w taką przestrzeń ukonstytuowanej już z dwuwymiarowej grafiki, która bazowała na zdjęciach panoramicznych wykonanych właśnie w tych pustynnych przestrzeniach Rodericka Couvera i zostawał tylko ten rekwizyt, tak? Ten przedmiot, który ewokował to bolesne wspomnienie, ten traumatyczny element. I teraz technologie rzeczywistości wirtualnej, jeszcze raz podkreślam, bardzo żałuję, że nie ma z nami doktor Naher teraz, ale prezentowane są jako idealna maszyna empatii, tak? Która ma sprawić, że wejdziemy, kolokwialnie mówiąc, w czyjeś buty, znajdziemy się w czyjejś sytuacji. Scott Redberg nie pozwala mówić ofiarom. My słyszymy narrację tych, którzy dopuszczali się aktów przemocy. Nie ma w tym żadnej naszej sprawczości, ta przestrzeń nie jest imersyjna. I Scott Redberg mówi o tym, że właściwie chciał zaproponować inne niż modelowe doświadczenie rzeczywistości wirtualnej, które wykraczałoby poza ten taki model, tak? Właśnie rzeczywistości wirtualnej jako idealnej maszyny empatii. My mamy problem, wysłuchując motywacji, bo czasem okazuje się, że ktoś po prostu tak był wychowany w takim etosie, nie pójdziesz do wojska, nie będziesz mężczyzną. Oni nam mogą zrobić krzywdę. Także ta bliskość też innych, którzy słuchają z nami, jest problematyczna w przypadku tego projektu i na pewno nie jest to tradycyjna, taka wiarowa, imersyjna praca.